Siemanko, jestem Tola, to jest kolejny odcinek z League of Legends. Ze mną jest dzisiaj Magic,
Siemanko.
SpongeBob, Cygan, czyli Cygan, no.
Witam, mordeczki.
I lokowany.
Siemanko.
No i pierwszy First Blood dla nas.
No, Fiora zrobiła. Kto gra Fiora? No, Magic.
No jak? Kto może grać?
Magic się, no patrz co. O, ale schapałem dwie.
No ładnie, dzidy.
No to łap. O, nie, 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 nie. Już nie mam pół hapsa, no.
Spokojnie.
Mamy 7 porosów już. Bardzo dobrze.
No, bo ja jednego użyłem. <laughs>
Ja dwa.
Ja też dwa. A, złapałem.
Uuu. Już jest -2. Kurwa.
<laughs> Dobra, jeszcze dwa, jeszcze dwa.
Mam teraz coś.
O.
Jeszcze jeden. <laughs>
Dobrze.
Ale mieć farta.
Ule.
<laughs>
Ale widziałem, już leciało na moje oczy, no. No jakie stuny zasrane.
Trafiłem.
3 stuny, no naprawdę.
No mam 5 no więc się cieszę, że tutaj trzymam.
Trójeczkę odpalam, schodzę na gryf WASD i wchodzimy na nich.
Lepiej nie mogłeś trafić.
A fokus zyra chyba.
O fucking. Dawajcie, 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 machen, machen. Dawaj po blachę. No i eleganciaro, no i dwa trupy zrobił. <laughs>
Wiesz, jestem profesjonalnym killerem, tak?
No wiadomo.
Poczekajcie, nie wbijajcie się. Mamy ich, mamy ich. Mi już nie, tak nie tak.
Czekaj, czekaj, czekaj. Co ja bym tu sobie mógł kupić?
Jacob, bo Poro zaraz umrze.
Aj, tam niech umiera.
Masz szansę jeszcze się tepnąć.
Właśnie, bo to można się tepać, no cholender.
No, elo.
Elo, elo. <laughs> Przypomniało mi się Kobra. Elo, elo.
Tepać się do tej Morgany?
Nie, nie.
No po co?
Lepiej nie.
Ale na nią wyskoczył. Deadna, szybki back. Jak ona wchodzi do krzaków, to wiesz, lecę na nią.
Kolejne chyba po ciebie wlecą.
To wiemy.
Cofnijmy.
Dobra, nie, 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 bo ja jeszcze ulti nie mam, spokojnie.
Fuck, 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 fuck. Ratuj się.
Na razie tak nie raszujcie ich, nie raszujcie.
Zaraz muszę potki włączyć.
Spokojnie.
Po plusy. Go.
No biercie, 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 no, no, no.
Madzik, cofnij się po tamtego też.
To wam dobrze zrobi, dobrze wam zrobi.
Nie łapcie poro.
Ole, lol, lol. O. Dobra, tu są w krzakach.
Kurde.
Prawie, prawie.
To schopał. Madzik.
Ja. Teraz przy wieży go bierzcie. Bierzcie poro.
No, bijemy go.
Dobra, 2 sekundy dada.
No, taki nubek. Ma skina ziomek, super.
Czekajcie na ulta na...
Dawajcie, dawaj, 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 dawaj.
To się wyrypał.
O, ale się wrypałem. Ale to nawet ze skutkiem się wrypałem. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, dobrze, eleganciara.
Fuck! Trafiła mnie, jak?
A mnie nie. Bo ja się odsunąłem i pewno przez to.
Miałem 10 HP i mnie trafiła. Jak?
No kurde, bo jak cię trafię z mojego porosa, to cię zabiję.
Ma ulta luje.
Ej, ja jeszcze nie. No to, o, ty, no pff, pięknie.
Dednę chyba.
Nie no, coś ty.
A ja chcę dednąć właśnie, kurde, nie.
To wejdź w towera i żeby oni nie dostali killa.
Pomóżcie mi.
No jak mam ci... <laughs> O, sporo cię zabiję.
Serio, Król wziął plusa?
Niechcący.
Co za lucky. Dobra, mam ulti. Możemy... A tak...
Teraz ja nie mam. <laughs>
<laughs> Ale ja mam takie fajniejsze, fajne, nie?
Ja daję jeszcze 4 poro, 4 poro, uwaga.
Że coś... Leci poro, leci poro, nie poleciało za daleko.
Daję jeszcze 3.
3.
Natrafiłem. A, dobrze.
Ho, ho, ho.
Szybki back, tak o to chodziło.
Nie, już jest po mnie. Czekajcie, co?
Papał. Jeszcze jeden.
Idę, idę.
Elegancko.
Dobra, idę.
Ale nie wydadno.
Nie dednam go, jestem już.
A nie, dobrze będzie. Tu. I chwilę poczekamy i mamy. Dobra, biegnę. Biegnę do was.
Morgana.
A Jacob jeszcze żyje.
Spokojnie, nie defuję.
Nie, ja nie chcę defować.
No nie możesz inaczej. Nie, bo nam Zyra podbiła, Zyra podbiła.
Ale patrz, co ona robi.
Bierzmy wieżę. Nie, nie weźmiemy wieży.
Fuck.
Dobra, niech poda data. Plus jest, plus. Nie.
Ło, tepam się. Fuck.
Ale lul.
O, to był... O.
Ale kozy z ciebie teraz. Teraz to żeś porobi jak za siedmiu.
Nie, czekajcie, mam ulta, więc w razie czego wiecie.
Ja też zaraz będę miał. Oj, ultu, ale zrypałeś, ty masz sobie.
Nie, nie mogę uciekać, bo sam się walczył.
Ja my się wrąbię.
Nie, to...
Oni są trochę wkurzający, bo są wszyscy z daleka.
<laughs> Dostaję jeden za jeden.
I bułka.
Bo my się wrąbujemy na ulcie, potem ten Fiddlestick są po nich. Dobra, bierzemy ich?
Nie, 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 to
Dobra, bierzemy, bierzemy ich! Ult mój poszedł.
Git. No, jeszcze nob pisze. No, no, no. Zrypała jak chciała i jeszcze nob, no. Elegancko. Wygnała czy wygrała?
Sygnał.
Wygnała.
Dobre. Ja zawsze myślałem, że wygrała.
Dobra. <laughs> Idę po plusa.
O, ona ma skórkę poro, Morgana.
No. No ciekawe, czy ta mapa zostanie już na zawsze.
Nie, no co ty.
Chociaż dużo ludzi gra. No way, ale fajnie.
Staramy się.
Teraz bez mojego ulta?
Mamy poro. Ale ja już mam ulti. Możemy coś tam ała porobić.
Nie, nie damy rady już.
Damy radę, spokojnie. Ja bym podbił, lokowany był, że ulti i by było git.
Bo wszyscy mają ulta oprócz mnie.
Nie wiem, czy... O.
Ło, dostała.
Trafiła.
Plus.
Dedam.
Odbija. Teraz bierzmy.
No kurde, za wcześnie troszkę.
Czy nie mają życia już?
Nie mają.
1 za 1.
Tak nie chciałem tego zrobić.
To takie dziwne.
To zrobiłem troszkę słabo.
Ale co zrobimy? <laughs> Ej, oni nam nie ubili czasami wieży, nie? Fiddlesticka tam broń, kurde.
Fuck. Dostałem damage.
Nie, nie rób tego. Daj jeszcze, cześć, mamy poro, mi rzucaj.
Ej, ja mam aby 7 last hitów.
Ja tylko 13.
Ja pierniczę, ale tu się tak nie zwraca uwagi na te last hity, że to masakra.
O.
O, ja mam 4.
Łapcie poro.
Ej, pomóżcie. Fuck. Zrypałem ja.
Kurde, nie zdążę. Jeszcze w ulta mnie deadly.
Sorry, ja zrypałem. Idzie Fidel. Potem się brama, potem.
Dobra, def.
7 ich tam, kurde.
Idę. Jeszcze dwa razy poro. Który nie da się trafić.
Ej, a ta czwórka co robi?
Fuck!
No ale teraz to z Wayne zrobiłeś.
Jeszcze poro wjebałem. Za pójdzie tu na mnie wiedziałem. Drugi.
Trzeci.
Ja pitole.
Nie no, przesrani są trochę.
A jak się złapiłem tą stronę, to
Z tymi stunami, no kurczę, siedzisz cały czas na gównie. Ja nie mogę, no cały czas stun za stunem.
O, fuck.
dobra.
Siada jak chce. Masakra.
Oj, nic nie zrobię.
Nie jest Fiddlestick, może coś pokmini.
Idę. Ja pitole. Zaraz tu na mnie.
Nie no, coś musimy z nim zrobić. No i jeszcze dwa, no kurde.
Serio?
No ale co one tak biją?
Bierzcie ich.
Masakra, biją jak chcą. Mamy poro przynajmniej.
Wiem.
Ej, shit.
No to fajnie, ja się teraz tepnę.
Wieża, wieża.
A fajnie leci ten poro. Dwie wieże.
Wieża, nie bijcie minionów.
Aha. Dawajcie jeszcze tego inhalatora.
Nie, nie, nie weźmiemy go.
Nie, nie weźmiemy.
Po prostu to...
Po prostu cofnijmy. O kur. Dobra, bierzemy ich.
Nie.
No trzeba, kurde no.
Ja włączyłem ulta już.
Ale wkurzają te gówna. Jak ktoś nie przyciągnie, to...
Odporność na magii.
No trzeba by założyć na nie.
No, trzeba było.
To bym musiał kupić.
Porno na stuny.
Respimy się i zasad.
Life is brutal and full of zasadzkas. <clears throat>
Widownia tam, widownia szaleje.
My musimy
Słabo na razie, słabo, słabo.
Dobra, nie, nie. Kur.
Bijcie byle kogo.
A fiduję tego fidla.
No ale co ten Fiddler robi?
KS-uję. Bierzemy inhalator. Nic więcej się
Ja będę tankował wieżę tą jedną, bo muszę umrzeć.
Uwaga, uwaga. Nie, nie, nie.
Muszę umrzeć.
nie damy rady.
Ale oni się zrespili.
To mogłeś powiedzieć, którą.
<laughs> Dobra, i tak musiałem umrzeć.
Dobra, cofaj.
No ja umrę teraz. O ja!
<clears throat>
<laughs> Ale się nawlekłem na paleczkę.
Plusa bierz.
Dobra, mam teraz trochę na odporność na maga.
Idol, mordo.
Mhm.
Kurde, to się...
Co on odwalił?
Dobrze, dobrze, Madzik, cofaj, cofaj. Dobrze, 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 dobrze.
Idę do was.
Też nie.
Lokowany też cofaj. Ło, ale by wciągła cię zaraz.
Nie, nie.
Bierzemy?
Weźmiemy ją, weźmiemy ją.
No i elegancko.
Dupka. Dosła siama, na dwóch.
Bo Sona mnie stunął, to by mnie zabiła, ale tak to nie. Dobra, muszę złożyć jeszcze trochę więcej na odporność.
No nie, oni siądą zaraz. Wygramy to chyba. Nie ma rzeczy.
O kurde, poszedł ult. Bierzcie ją.
Dalej, bo...
Fuck.
Dobra.
Dobra, dawajcie te dwie gówna to jest...
Miłosz!
To mnie nie ma.
Fuck, myślałem, że jesteś tam. Fuck!
To
Ale dali mi stuny, ja pieprzę.
One są przesrane, mówię.
Chciałem się tepnąć do pora, nie, to nie mogłem.
bierzcie tego, żeby poron nie zniszczyli, bo ja tam sobie się tepnę.
Ja też chcę coś tam.
Ale dużo mam tam jeszcze hajsu?
9.
Już, lecę.
Dobra, skończyliśmy.
Lecę.
O kurde.
Dobra, zniszczyłem wieżę tylko.
Podbijajcie, podbijajcie, podbijajcie może.
Ale pocisnęliśmy coś trochę.
Ale trochę nie wybrałeś celu.
Jeszcze jedno, jeszcze jedno. Dobrze. A mają poro. Kurde.
Morgana się tepnie do niego chyba.
No Morgana zaraz cię pociśnie.
Teraz się wbiję tam. Znaczy, przychodzę zaraz do ciebie.
No teraz ale się okupiłem. Sprzedam jednego. A to tak gówno kupię.
Poczekajcie, pozbieram plusy, tylko nie. Zbieram.
Idę. Mamy ich.
Dobra, ja też już idę.
10 sekund do ulta, mamy ich.
Dobra, poprawię się na fotelu, bo już bym prawie spadł. To Majka se przysunę do buzi i lecimy.
Tu chodźcie.
Ja mam 14 sekund.
Fidel. Ale teraz fajnie, bo mi gówno biorą, bo mam 105 na odporność na magę.
Zdążę do krya dojść.
O, Holender. Krychu, krychu. No, okej.
Gdzie jest Fidel? Fidel jest tu. On bija.
O, Holender.
Tu, tutaj.
Krunie!
Dobra.
Fuck! O.
Dobra, chodźcie na nich, chodźcie, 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 tylko że najgorsze stuny pójdą.
Stun.
Żegnajcie!
Tak byśmy się już w ogóle nie zobaczyli. <laughs> Jak ktoś to powiedział, żegnajcie chłopaki.
<laughs>
Już się nie zobaczymy wkrótce. No, do zobaczenia wkrótce.
No bo chciała mnie zabić i mnie zabiła.
My tylko we dwóch żyjemy?
No, a nie, nie. A, bo oni się już regenerują, no.
Jest 1-1 w poro.
Bier to. A to wezmę drugie.
Nie, ja wezmę.
Okej, mamy to i to mamy.
Cofnijcie się, nie wbijcie się, nie wbijajcie się beze mnie.
No i wbij się, wbij się, dobrze, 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 Ania. Dobrze, Ania. Dobrze, dobrze.
<laughs> To było OP.
Elegancko. Tak możesz robić.
Ej, Jacob, z tyłu są te.
Dwa plusy są?
40 sekund do ulta.
Są. Dwa plusy. To ciągniemy.
Poczekaj już.
Fuck.
No.
Fuck you.
Gonimy teraz.
Nie, ona rzuciła, straciła ultę, spokojnie.
Dobra.
Dwa ulta poszły. Się rypać.
Zabijcie poro.
Mają pora? Nie.
Nie wiem.
Mam za 5, no jeszcze 5 musimy trafić.
To spokojnie, zaraz trzeba trafić.
A teraz tak jakby cała piątka trafiła. O, jeden wpadł.
A trafiłem, krył też.
A.
3 sekundy mam do ulta.
Ja mam... Czekajcie, to.
A ja mam już ulti.
Uwaga.
Ale mi wszystko leci tak.
Jak bierze plusa, to łapcie go. No ja pitole. Kruty pod ciebie zapala, nie oni.
O, złapałeś plusa.
Dostała. Trzy.
Nie, no.
Trzy poro.
2.
O, fuck, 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 fuck.
Dobra, bierzemy ich.
Nie.
To gówno zrobiłem, no.
Musimy mieć to poro.
Zrypałem trochę.
Musimy to wygrać.
No, musimy.
Kurde.
Zróbmy to dla widzów naszych. Znaczy, dla tych, co oglądają.
Krychu!
Co?
Nie daj się teraz.
No wiem, dobra.
Dobra, mam poro. Ja się wstaję teraz za 15 sekund. Tepam się do Porosa i lecimy z nimi. No ale ja poro, poro, poro.
Nie traćcie poro na takie głupca teraz. Bo będą uciekać, to złapiemy ich wtedy.
Jestem.
Dobra, bierzemy ich.
Ale co mnie tak wypierniczyło?
A co mnie zżarło?
Aha, ulti poszło. Ale ulti siadło.
A mnie coś żarło.
Ulti mówię, Zyry.
Oluju.
Masakra, ale ma...
No, ulty z no 709.
Co fuck?
A nie, u mnie Zyra nie uderzyła, mnie kto zabił w ogóle. Asysta zabił. Lux mnie urypała swojego ulti.
Macie poro jeszcze żyje? Żyje. 10 sekund, trzymajcie jakoś to.
Tylko on tam sam jest.
Fu.
No właśnie.
Trzymajcie, trzymajcie.
Teraz ja lecę, ja lecę.
Też lecę.
Też leczę.
Ale fajnie lecimy.
Ale fajne lecę.
<laughs> Dobra,
<laughs>
Lecę, lecę.
jesteśmy.
Czekajcie, czekajcie.
Nie, czekajmy.
Krychu.
Lecę.
O kurde, to musimy się bić.
Oj, krychu, krychu. Dobra, to teraz musimy ich pocisnąć, żeby zrobić ace'a.
Nie, oni zaraz wezmą króla poro wezmą.
Kurde. No ale tam. Musimy ich jeszcze pocisnąć.
To się temu Jacobowi.
Nie, cofnijmy może pod inhalator.
Mówisz?
A, wbijemy się razem z tamtym. Ja będę z tyłu, żeby nie było.
Dobra, zgarnęła.
Lecą.
Krychu.
A i zgarnę.
Leci jeszcze jeden.
I zaraz jeszcze jeden rzut. I mają porosa.
I wtedy nas zjedzą. Chyba że będziemy pod wieżą czekać.
Nie no, musimy to rozegrać taktycznie, Holender.
Ja tam musimy poczekać, aż zginie poro.
5000 ma w końcu.
Ej, panowie.
O, ale ono ma bicie.
Daj, wbijamy. Dobra, Zyra zjedzona.
No ale tak to kurde bije.
Jest tam, jest tam, jest tam, jest.
Dobrze, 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 Madzik. Goń tam.
Kurde.
Aha, zabiły cię.
Zje ją, zmusi ją zjeść.
Dobra. Zero. Ej, cofaj.
Dobrze.
Sporo.
I bicie poro. Dobrze, dobrze.
Ja Zyrę od razu fokusowałem.
No ja wszystkich, bo miałem ulti swoje.
Ja Zyrę od razu ult poszedł po słuchaniu.
Miluk zabrał.
Tu mi najwięcej za Luxi 800.
Ja już się
Jakieś grube hajsy widzę dostajemy za to, że zabijemy poro.
4 dyszki.
To na grama starczy.
Mamy 6 poro.
Muszę sobie coś zjeść.
Idę do was.
Dobra, teraz panowie lecimy.
Czekajcie. Zyrę i Lux najbardziej chyba.
7. 8.
Mamy teraz sporo, to lecimy na niej.
Ja mogę się wrypać w kogoś, a już nie.
No jeszcze jeden.
7?
Jest.
Lecimy, lecimy.
Ktoś się musi bić z tanków.
No.
No ale ulti.
Dobra, żółci poszło.
Ulti poszło, dobra. Bijajmy.
No dalej, kto jest tu ze mną? Ja pierniczę i mnie złapali. Ajajaj.
Nie, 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 nie.
Wow, serio tak?
No gdzie jest ten? Volibear.
Dedłem.
Dobry Maciek, dobry Maciek.
Dobrze, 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 dobrze.
Teraz
Ajajaj.
Nie doskoczę tamtego stun był. Kurde, bym go zjadł.
Chwilę tu co robisz? Bi, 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 bi. No kurde, gówno zrobię.
Co za luj. Odporny na magię muszę, odporność, odporność teraz.
Gówno. Jeszcze jedno muszę coś narypnąć na odporność.
Odporności na magię buduj.
Co tu mogę?
Odporność i życie.
To mi się nie przyda. Odporność 30. No to może mi się przyda. Odporność na magię może być.
Krychu nie trafił, pro.
Myślałem, że ten będzie...
Po co to Krychu bierzesz go?
Dobra.
No!
130.
Czemu?
Dobra.
Bierzcie go teraz. Wasz jest.
No Queen, dobrze.
Dobra, jest 4 na 5. Teraz musimy ich zajrzeć. Trafiajcie poro.
Serio mi się pasywa załączyła? Nie cofaj.
Dobrze nam idzie. Tylko to dosyć długo.
Jestem, jest. Zyra.
Aj, trafiłem. <laughs> Hehe, sporo.
Jeszcze, daj jeszcze 7 poro niż 6.
Panowie, jak ja od razu trafię, to lecę.
O cholernie, co poleciałeś.
Byłem, dobra.
Ej, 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 ugramy coś, ugramy coś. Chłopki, chłopoki. Ugramy coś.
Kończcie, kończcie.
Bierzcie ich. Bierz Krychu, przerzucaj no.
Tak.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ja wezmę.
Wezmę sobie.
Kończcie.
Kury, nie wziąłem jej.
Poro. Dzięki.
Za ile mam po roku? Kurczę, kawałek. Ale mamy Ace'a chyba, nie? Nie.
Spokojnie, mam ulta jeszcze.
Ryż tak.
Dobra, kończymy, kończymy.
Kończymy to. Nie ma zabawy. Kurde, bo bym jeszcze dednął. Teraz jest Ace'ik. Wygraliśmy. Przegrać nie mogliśmy. Jest! Dobra. Super, super. Jeżeli wam się podobał odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarzu. My się z wami żegnamy. Trzymajcie się, cześć, do następnego razu.
Piona mordki.
Siemanko.
Siemanko, mordeczki.
No, na razie.